W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Najsłynniejszy konkurs pianistyczny na świecie dobiegł końca. W nocy jury podało wyniki 19. konkursu Chopinowskiego. Powody do radości ma studentka z Poznania. Pochodząca z Chin Tianyao Lyu zajęła czwarte miejsce. Policjanci z Poznania zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzanych o udział w oszustwie, w wyniku którego 37-letnia poznanianka straciła 50 tysięcy złotych. Zatrzymani mieli przyjmować pieniądze od tzw. odbieraków. Przez najbliższych kilkanaście dni prowadzona będzie bezpłatna inwentaryzacja budynków przy ulicy Ratajczaka i okolicznych ulicach. To element przygotowań do rozpoczęcia budowy nowej trasy tramwajowej przez ulicę Ratajczaka. Po zachodniej stronie ulicy Dmowskiego drogowcy zakończyli budowę nowej drogi rowerowej. Dobiega końca procedura odbiorowa tej inwestycji. Dwukierunkowa droga rowerowa o nawierzchni bitumicznej powstała po zachodniej stronie ulicy. Wzdłuż niej do dyspozycji pieszych jest wygodny chodnik. Po wschodniej stronie ulicy Dmowskiego chodnik także został przebudowany, a dodatkowo wprowadzono tam zieleń niską.